Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przepis obiadowy, będzie to jednogarnkowy makaron z indykiem. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyjdzie ten makaron, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania jednogarnkowego makaronu z indykiem będziemy potrzebowali pół strąka czerwonej papryki sto gramów, pół średniej cebuli trzydzieści pięć gramów, dwieście gramów mięsa z indyka w kawałkach, jeden i jedna druga łyżki oliwy z oliwek, dwieście gramów krojonych pomidorów z puszki, dwadzieścia pięć gramów przecieru pomidorowego, dwieście mililitrów gorącego bulionu drobiowego, pięćdziesiąt mililitrów śmietany trzydzieści procent, jeden chlust so-, chlust sosu Worcester, jedna łyżeczka suszonego oregano, pół łyżeczki cukru, pół łyżeczki soli, jeden czubek noża pieprzu, sto siedemdziesiąt pięć gramów makaronu penne rigate. Czas przyrządzania naszego dania to dziesięć minut, łączny czas trzydzieści trzy minuty, przepis oceniany jako łatwy. Tutaj mamy opcję wyboru porcji. My dzisiaj wybieramy sobie dwie porcje. Na początku jest wskazy-, wskazówka, aby oczyścić bazylię, posiekać ją na paski, odstawić. My dzisiaj pomijamy bazylię, użyjemy natki pietruszki. Przepis rozpoczynamy od oczyszczenia naszej papryki, czyli usuwamy nasze gniazdo nasienne oraz myjemy i czyścimy paprykę. Ja już przygotowaną mam paprykę. Paprykę kroję na ćwiartki, wkładam do pojemnika miksującego. Papryka ląduje w pojemniku. W następnym kroku trzydzieści pięć gramów cebuli musimy obrać, przepołowić i wrzucić do pojemnika miksującego. Ja cebulę mam przygotowaną, przepoławiam ją do pojemnika miksującego. W aktualnym kroku musimy rozdrabniać warzywa przez osiem sekund, prędkość sześć. Zobaczmy, co powstało z naszych warzyw. Bardzo się rozdrobniły, ale tak zapewne miało być. Tutaj mamy drobniutkie kawałki. Zgarniam sobie wszystko szpatułką na dno. Idę dalej. Tutaj instrukcja właśnie, aby zgarnąć na dno pojemnika. Czas na nasze mięso. Mięso musi być opłukane, osuszone i takie mięso wkładamy do pojemnika miksującego. Jeszcze ja Wam pokażę, jakie kawałki. Ja kupiłam mięso w jednym kawałku i pokroiłam na takiej wielkości kawałeczki. Mięso w pojemniku. Dodajemy półtorej łyżki oliwy z oliwek.
Oliwa w pojemniku. Nakładam pokrywę i wyciągam z niej miarkę. Przypiekamy nasze warzywa z indykiem. Temperatura sto trzydzieści stopni, czas pięć minut, obroty lewe jeden. Przypiekanie zakończone. Czas na dodanie krojonych pomidorów z puszki do pojemnika miksującego. Zobaczmy, co tu się dzieje. Na pewno po indyku widać, że faktycznie już się delikatnie przypiekł. Także dodaję teraz krojone pomidory z puszki. Następnie dwadzieścia pięć gramów koncentratu pomidorowego, dwieście gramów gorącego bulionu drobiowego, śmietana trzydziestka. Serdecznie zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz na Instagramie. Linki do tych grup znajdziecie w opisie tego filmu. I czas na pozostałe składniki. Sos Worcester, oregano, sól, cukier oraz pieprz. Nakładamy teraz pokrywkę, w której zatykam miarkę i następnie gotujemy wszystko w temperaturze sto stopni przez pięć minut, obroty lewe jeden. Mijają ostatnie sekundy gotowania naszego mięsa w sosie. Teraz czas na dodanie makaronu. Jeżeli chodzi o y, makaron, nam akurat dzisiaj skończył się makaron penne i zamiast tego dodamy inny makaron, takie malutkie świderki, zawijaski. Myślę, że to nie zmieni w niczym smaku potrawy. Także dodaję i muszę wszystko zamieszać łopatką. Zapewne, aby zanurzyć ten makaron w sosie. Myślę, że tak będzie w porządku. Nakładam pokrywkę i wyciągamy z niej miarkę. Tutaj mamy wskazówkę, aby w kolejnym kroku ustawić y, czas gotowania makaronu zgodnie z y, informacjami z opakowania makaronu plus dwie minuty. Nasz makaron na opakowaniu miał y, sugerowane osiem minut gotowania plus dwie, czyli zmieniamy na dziesięć minut. Osobiście uważam, że pewnie będzie twardy po tym czasie, ale ustawmy dziesięć, tak jak pisze instrukcja. I wracamy po tym czasie. dziesięć minut, sto stopni, obroty lewe. Ruszamy. Gotowanie makaronu właśnie dobiegło końca.
Zdejmuję ostrożnie pokrywę. Na pewno widzę, że zagęściło nam się wszystko. Jeszcze tutaj zerknę na wskazówkę. Musimy sprawdzić, czy makaron jest gotowy. Jeżeli nie, wydłużamy czas o kilka minut. Ja sobie spróbuję makaronu. Tak jak się spodziewałam, makaron okazał się jeszcze delikatnie twardy, także za chwilę przedłużymy czas gotowania. Przy okazji próbowania yy, nasunęła nam się taka myśl, że czegoś tutaj brakuje, więc dodaliśmy jeszcze odrobinę soli, odrobinę pieprzu, yy, troszkę wędzonej słodkiej papryki i yy, dodatkowy chlust sosu Worcester. Także mam nadzieję, że teraz będzie już w porządku. I tutaj w kolejnym kroku mamy jeszcze gotowanie w stu stopniach przez trzy minuty i ja myślę, że my ten krok zastosujemy. Miejmy nadzieję, że teraz makaron już będzie taki, jak powinien być. Dodatkowy czas zakończony. Otwieram. Ja jeszcze sobie na szybko tylko spróbuję, aby się upewnić. I jeżeli będzie dobre, to my przekładamy to na talerz i do Was wracamy z gotowym daniem. Tak się prezentuje gotowe, skończone danie, u nas posypane natką pietruszki. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie. Danie stosunkowo szybkie, smaczne, nie wymaga ubrudzenia dużej ilości talerzy, ponieważ wszystko wykonujemy w jednym garnku, stąd nazwa danie jednogarnkowe. Jeśli chodzi o sos, bardzo smaczny, kwestia mocno indywidualna, jeśli chodzi o pomidory. U nas trafiły się akurat takie, że ta łyżeczka cukru wystarczyła. Wydaje mi się, że jeżeli pomidory są kwaśniejsze, trzeba będzie po prostu dorzucić jeszcze jedną łyżeczkę cukru. No i jak spróbowaliśmy sobie, czy makaron nie jest twardy, wydawało nam się to jakoś delikatnie niedoprawione. Być może dlatego, że my robimy, lubimy bardziej intensywne smaki. To było takie łagodne, dlatego dorzuciliśmy jeszcze paprykę wędzoną, sosu Worcester i teraz w takiej formie jest ok. My podaliśmy z natką pietruszki, smakuje bardzo dobrze. Tak jak mówiłem wcześniej, danie błyskawiczne, warto zrobić. Przepis nie jest wybitnie skomplikowany, każdy powinien sobie z tym poradzić. Jeśli chodzi o mięso, my mamy pierś z indyka i wydaje mi się, że nie jest to najlepsze połączenie z tą daniem. Chyba lepiej sprawdziłby się tutaj kurczak lub jakaś bardziej tłusta część indyka. Indyk ma taką swoją charakterystyczną strukturę, teoretycznie jest to drób, ale każdy wie, jaką on ma konsystencję. No jakoś tak nie do końca mi leży, mam jakieś ale do tego. Jest to oczywiście smaczne, ale następnym razem raczej zamienimy sobie to na inny rodzaj mięsa. Żeby nie przedłużać, widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać w komentarzach, czy robiliście to danie, jak wam smakowało, czy coś modyfikowaliście. I tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!